Mamo! Mamo! Mamuś! No co? Magda! Co? Zapytaj się mamy, czy ten szczypiorek, co go mam kupić, ma być cienki czy gruby? Co? Zapytaj się mamy, czy ten szczypiorek, co go mam kupić, ma być cienki czy gruby? Mamo! Mamo! Co? Ja się pyta, czy ten szczypiorek, co go ma kupić, ma być cienki czy gruby? Co? Ja się pyta, czy ten szczypiorek, co go ma kupić, ma być cienki czy gruby? To perek!